Dzień dobry, chłopcy i dziewczęta. E, wstające słoneczko, które nie chce do nas przyjść. He, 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 he. To nasz domek noclegowy. Dotarliśmy tutaj. Rucicku, Rucicky, Ru, Rucicky, o, Rucicky. Tak, to są mapki, różne inne. A tutaj taki ogródeczek. O, proszę zobaczyć. Pan niedźwiedź. Pan niedźwiadek sobie stoi i spoziera w dal. Bardzo ładny niedźwiadek, a tu jest wilczek. Wczoraj były psy tutaj. Taki koleś z haszczakiem i psem. Kurde, był taki film o, o japońskim psie. Jak to się, Gabryś, nazywa? Tarasa? Hoki? Leży sobie i, i te psy oczywiście do, do tego wilka, kurczę, nosami się dotykają, merdają ogonami. <laughs> Niesamowite. A tu oczywiście jest logo Karkonoski Narodny Park. Sążnisty pieniek lipowy. Dokładnie nie, nie kumam, bo chlaśnięte jakimś czymś jest. Ciekawa faktura tego. Siekierką raz koło razu. Ciak, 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 ciak. Pazurki. Pięć pazurków. Dwie panienki pomknęły sobie asfaltem. Praktycznie Czesi używają asfaltu do, do prowadzenia szlaków pieszych. No średnia przyjemność, kurde. Pan Ryś. Troszkę za chuderlawe te nóżki ma przednie, ale jest Ryś. Portret Rysia. Pan Rys, Rys, Rysiowski. Dość niezłe odwzorowanie pana Rysia. Portret Rysia. Proszę bardzo.
Pan Niedźwiadek od tylnej projekcji. Logo artysty Z L. Nie wiem, to jest, kurczę, chyba to jest twardsze drewienko, twardsze. A może nie być lipka? Klon? Dość erotyczny ogonek pana Niedźwiadka i specyficzna faktura. Siekierką raz koło razu, czyk, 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 czyk. Portret misia z żabiej perspektywy. Misiaczek. Dość ładnie potraktowany. Nie wiem, co ta bruzda na brzuchu. Czy niedźwiedzie tak mają? Tego nie wiem. Wstające słoneczko sobie zagląda. Zaraz wyruszamy w górę. Oczywiście jesteśmy po czeskiej stronie. W Czechach. Tu są, tak jak wszędzie w górach, na rozwidlonych pniach różne informacje. Ładnie ta chmurka w tle wygląda. Wrotycz, dzika róża. O, tam jest niebieski szlak, oczywiście też asfaltem. Obrzydliwie idzie. Mapa Karkonoszy. Nasza chałupka. Tam szlaczek żółty jakiś. I to by było na tyle, drodzy chłopcy i dziewczęta.